Labrador. Zwykły pies bez udziwnień. Niedawno rozmawiałem z osobą, która zdecydowała się posiadać psa i ta decyzja, to znaczy poszukiwanie odpowiedniego psa, zakończyło się wybraniem labradora retrievera. Biszkoptowego, jeśli chodzi o kolor, miał być brązowy czy też czekoladowy, ale okazało się, że jednak biszkoptowy na żywo wygląda lepiej, więc taki wybór padł. I na moje pytanie, dlaczego wybrałaś takiego psa, to oczywiście padła bardzo ciekawa odpowiedź, ponieważ poszukiwany był pies zwykły, bez udziwnień. I tak to zostało gdzieś przeczytane, nie wiem gdzie, ale takie określenie na właśnie labradora się pojawiło. I się tym bardzo zainteresowałem, ponieważ no, chyba wszyscy poszukujemy takiego zwykłego, normalnego psa bez udziwnień. Tylko że w rzeczywistości no, nie do końca, nie zawsze tak jest. Często wybieramy oczywiście psy o wiele bardziej trudne, wymagające, wyróżniające się. Ale te psy pozostawmy na boku. Dzisiaj o labradorze. Czy naprawdę labrador jest takim zwykłym psem bez udziwnień? I tak, jeśli chodzi o opinię o tych psach, to jest to jeden z najlepszych psów, jeśli chcemy psa rodzinnego, psa nie sprawiającego większych problemów, jeśli chcemy psa, który będzie bardzo inteligentny, będzie prosty w wychowaniu, będzie też, jeśli tego tylko chcemy, doskonałym psem pracującym. I tutaj, jeśli chodzi o spełnianie tych wymagań, labrador jak najbardziej takie wymagania spełnia. Pies o bardzo dużej inteligencji, o bardzo dużych zdolnościach adaptacji się do miejsca, gdzie jesteśmy, byle tylko było dużo nas, czyli opiekunów, ponieważ to psy, które źle znoszą samotność, wymagają od nas dużo czasu, który im poświęcimy. To oczywiście oznacza, że potrzebują dużo naszego czasu, a niezbyt dobrze znoszą po prostu bycie samemu. O tym chyba wszyscy wiemy. To jest jednak pies, który potrzebuje ludzi i potrzebuje też pewnej aktywności. Pamiętajcie, że tak jak powiedziałem przed chwilą, to pies, który będzie doskonałym psem pracującym. Jest to pies, który był psem myśliwskim, jest to pies, który doskonale nadal sprawdza się jako pies pracujący, więc tego ruchu zajęcia też potrzebuje sporo. Do tego jest to pies, który lubi wodę, lubi się ubrudzić. Nie jest to taki chodzący ideał, jak się niektórym wydaje. Tylko że prawda jest taka, że my nie powinniśmy szukać psów idealnych, ponieważ nigdy takiego nie znajdziemy. My musimy szukać psa takiego właśnie jak labrador, psa zwykłego, który tą zwykłością odpowiada naszemu postrzeganiu zwykłego psa, czyli jest tak jak labrador, łagodnym, spokojnym, bardzo chętnym do nauki, bardzo chętnym do zabawy, doskonale odnajdującym się w życiu rodzinnym psem, Czyli spełnia te nasze mm, wymagania, jeśli chodzi o psy zwykłe, bez udziwnień, bez jakichś wielkich potrzeb, czyli na przykład kilku godzin pracy dziennie, chociaż tutaj labrador bardzo dobrze by się w tym sprawdził. Czy też nie są to psy jakieś wybitne w jakiejś materii, na przykład bycia psami myśliwskimi. No ale znowu tutaj labrador, jeśli chcemy, to w wielu tych myśliwskich zastosowaniach się odnajdzie. To był pies myśliwski. Więc tak, tutaj chodzi o to, żebyśmy znaleźli psa, który nie, nie będzie jakimś ideałem, ponieważ tych ideałów nie ma, chociaż tak, zdaję sobie sprawę, że psy, które posiadacie, jak najbardziej możecie nazwać ideałami. Bardzo się z tego cieszę, ponieważ często to się pojawia w komentarzach i w rozmowach. Co ciekawe, ludzie się chyba otworzyli, ci, którzy mnie poznają, zaczepiają mnie bardzo dobrze. Nie gryzę, kiedy nie muszę. I tutaj trzeba pamiętać, że my uważamy psy za ps, nasze psy, za psy idealne. W rzeczywistości, szukając psa, szukajmy zwykłych psów, takich jak właśnie ten labrador. Czyli psów, które spełniają nasze definicje, jeśli chodzi o bycie psem zwykłym, takim jak trzeba. No i może wróćmy do tego labradora, ponieważ miało być właśnie o nim i mi się słońce właśnie przesuwa i zaczyna świecić nie tak jak trzeba. Więc kiedy ktoś też chce zdecydować się na, na labradora, uważając, że to pies właśnie taki zwykły, bez żadnych jakichś dziwnych cech, zachowań, które będą się w przypadku tych psy, psów pojawiać, to jak najbardziej ten pies właśnie będzie taki. Oczywiście nie spodziewajcie się bezproblemowego psa. Takich chyba nie ma. Przynajmniej się w swoim życiu z takimi psami jeszcze nie spotkałem, ale może gdzieś na świecie takie bezproblemowe psy występują. Tak jak każdego innego psa, trzeba go wychować, nauczyć, co ma robić, co mu wolno, czego nie wolno, jak ma się zachowywać, jak ma reagować. Trzeba go socjalizować z innymi psami, z tym otaczającym nas światem. Chociaż tutaj no, nie ma tyle rzeczy, z którymi trzeba socjalizować psa. Chociaż może z innymi psami na spacerze, chociaż może z tym, że jakiś zając, coś innego, bażant wybiegnie i ten pies nie może rzucić się za tym w pogoń. To też jest ważne, ponieważ jak najbardziej labrador, chociaż doskonale dogaduje się z psami, to trzeba go tego też troszkę nauczyć. Ma nie aż tak mocno rozwinięty instynkt myśliwski, ale trzeba go nauczyć, że jednak te pewne cechy psa myśliwskiego w nim nadal pozostały i może za czymś pogonić. Trzeba też pamiętać o wspomnianym ruchu, wspomnianej potrzebie robienia czegoś, dużej niechęci, jeśli chodzi o nudę. To pies też, który jednak gdy się nudzi, szuka sobie jakiegoś sposobu, żeby z tą nudą walczyć. I labrador potrafi być w tym, ze względu na swoją inteligencję, bardzo, bardzo taki Pomysłowy, o tak to może nazwijmy. Nie zawsze te jego pomysły nam się spodobają, nie zawsze to będzie wyglądało tak, że będziemy z tego, co akurat wymyślił, będziemy zadowoleni. Tutaj, żebyście wiedzieli, że to tak może wyglądać. Kolejną rzeczą, o której trzeba wiedzieć, kiedy decydujemy się na labradora, to wspomniana wielka miłość, jeśli chodzi o wodę, jeśli chodzi o błoto. To pies, który potrafi ubrudzić się, to też pies, który potrafi ubrudzić cały nasz dom. Może nie jest aż tak źle, jak się niektórym wydaje, ale to też nie jest coś, o czym warto zapominać. Jeśli chodzi o wychowanie, socjalizację, tak jak mówiłem, jeszcze raz powtórzę po raz trzeci, jak każdego psa trzeba wychować i prowadzić. Jeśli chodzi o życie z ludźmi, bezproblemowo. On doskonale odnajduje się, czy też one doskonale odnajdują się, jeśli chodzi o życie rodzinne, jeśli chodzi o życie w większej ilości osób, im to odpowiada. Więcej ruchu, więcej zabawy, to dla nich coś bardzo, bardzo, bardzo ważnego i fajnego. Tylko też trzeba ich tego nauczyć. Tak samo jak kontaktów z najmłodszymi. Niestety wiele osób uważa, że labrador już od początku te kontakty będzie miał idealne. No nie, jego też trzeba nauczyć, trzeba mu pokazać i to musi być z obu stron, i ze strony labradora, i ze strony tych najmłodszych, żeby wiedzieć, jak się bawić, na co można sobie pozwolić i że trzeba tą drugą stronę bardzo mocno szanować. Kolejną rzeczą jest oczywiście szkolenie, takie sztuczek, zabaw. Tutaj te psy są bardzo do tego chętne, są bardzo podatne na szkolenie. W przypadku labradorów naprawdę, jeśli chodzi o to, co można je nauczyć, jak szybko można je nauczyć, to tutaj efekty potrafią być doskonałe. I warto o tym pamiętać. Więc yy, może jeszcze pielęgnacja jest dosyć prosta. Jeśli chodzi o żywienie, to tutaj też yy, tylko jeśli chodzi o żywienie, tu nie ma problemów. Jeśli chodzi o apetyt, raczej jest problem, ponieważ o ile ten pies nie będzie miał problemów z zjadaniem dosłownie wszystkiego, to trzeba uważać na ilość, żeby ten pies po prostu nie jadł zbyt dużo, ponieważ później mogą się pojawić bardzo poważne problemy, które odbiją się i na jego stanie, kondycji i na tym, jak długo będzie z nami żył. Czyli pies zwykły, normalny, bardzo fajny, doskonały, dla niektórych idealny. Bez udziwnień, chociaż oczywiście z potrzebami, jak każdy pies. I jeśli myślimy, że wybierając takie chodzące ideały jak na przykład labrador czy owczarek niemiecki, golden retriever i nie będzie wymagań, nie będzie potrzeb, to możemy się bardzo mocno zdziwić. Jakie jest Wasze zdanie? Czy to naprawdę taki pies normalny, zwykły, bez udziwnień? Czy też takie psy nie istnieją? Czy też takich psów jest więcej niż tylko labrador? Czy taka decyzja wybierać psa, który będzie zwykłym, normalnym psem, to coś, co można popierać? W mojej opinii tak, ale niektórzy chcą mieć psa wyjątkowego, ale pamiętajcie, każdy pies, jeśli należy do nas, jest wyjątkowy. Zapraszam do sekcji komentarzy. Dziękuję za to, że jesteście, że oceniacie, komentujecie, subskrybujecie, polecacie, za to, że wspieracie ten kanał na Patronite poprzez postawienie symbolicznej kawy, kawy, przez komentarz z super podziękowaniem. Bardzo Wam za to dziękuję. Zapraszam ponownie i jak myślicie? Jeszcze raz. Czy labradory to naprawdę takie zwykłe psy bez udziwnień? Czy w ogóle taka kategoria psów istnieje? Zapraszam do sekcji komentarzy. Dziękuję za to, że jesteście. Zapraszam na inne materiały, na inne filmy. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.